Ja jestem Koper072.
A ja jestem Draco.
To jest drugi odcinek naszej serii Minecraftowy Dziennik. I teraz tłumaczenie.
Musiałem zmienić trochę swoją nazwę, ponieważ w trakcie zakładania konta wystąpiły pewne niedogodności, z którymi już się uporaliśmy. Ale to naukowo zabrzmiało. Dobra.
Ogólnie teraz używam innego tego skina.
To... Bo miałem jakiegoś errora po prostu.
I jak widać, zbudowaliśmy farmę, trochę tam rozbudowaliśmy dom. Creeper nami eksplodował w samym środku krateru.
Więc nic ciekawego.
I eksplorowaliśmy powierzchnię naszego świata.
No to... No.
Całkowicie nic ciekawego.
Czyli nic. Dobra, dzisiejszy odcinek będzie koper o... O czym?
O kopalni.
O właśnie, o kopalni. Się wysłów.
Mimo iż mamy już trochę surowców podstawowych, powinniśmy jednak zbudować kopalnię, żeby mieć stały zasób.
Właściwie jej nie zbudowaliśmy.
Nie zbudowaliśmy, bo jak budowaliśmy domek, to większość surowców znaleźliśmy.
<laughs> No. Dobra, chodź. Idziemy do jaskiń.
Czekaj, odłożę kwiatka od Endermana.
Żelazo.
Jeśli wrzuciliśmy w jeden z naszych poprzednich nagranych elementów, to prawdopodobnie będziecie wiedzieć, o co chodzi z kwiatkiem od Endermana.
A jeśli nie, to koper po prostu nie umie wrzucać. <laughs> Dobra, utknąłem, czekaj. Dobra, tutaj. Pochodnie trzeba najpierw. Zrób pochodnie.
Tak, jasne.
Ja już mam 12 chyba, no ale to nie wystarczy.
Węgiel.
Czekaj, ja jeszcze brzozowe przerobię. To z brzozowego zrobimy. Bo brzozowe tak właściwie to... Takie nieładne.
Takie nieładne.
Takie nieładne.
Takie brzydkie wręcz.
Dobra, już przesadziłeś.
Przerobiłem Wszystkie patyki, jakie mieliśmy na pochodnie.
Nie mów wszystkiego, co mówisz. Co robisz. Dobra. Coś jestem nie w sosie dzisiaj.
A i jak widzicie, ta trawa to zebraliśmy ją za pomocą nożyc, jeśli nie wiecie, jak to robić.
Dobra, mam 64 pochodni. Dobra, tutaj mam.
Ja mam 48.
Mam 8... A ja 84.
Daj mi patyki, bo ja muszę zrobić jeszcze sobie nowy kilof.
Trzymaj. Ja mam 84 pochodnie. Rekord. Cały węgiel przerobiłem.
84.
Tak, 84 pochodnie.
Ja mam 48.
A masz może tego? Czekaj. Już nic. Cobblestone jest tutaj.
A czy nie planowaliśmy, żeby zrobić stąd zejście do naszej kopalni?
Teoretycznie można by tak zrobić.
To zużyję najpierw ten kilof. Cholera.
Dobra, robię 14 kilo. Kilo. Będzie na później.
No. Na dużo później.
Przecież wiesz, że ja lubię uderzać wszędzie kilofem, gdzie popadnie. Dobra.
Nawet tam, gdzie nie trzeba.
Nawet w domu. Nie dosłownie oczywiście.
Dobra, to będzie ta.
Cały ekwipunek mam w kilofach. Chcesz kilka?
Ta.
Jeszcze?
Nie.
I mam 3 rudy żelaza, więc mogę przerobić jeszcze.
Włóż do skrzynki.
Dobra, nie mamy węgla. Nie, dobra, nie mamy węgla.
Trochę za dużo węgla przerobiłeś.
No troszeczkę. Ale tam jest dużo, w tej jaskini obok.
Tak.
To ja idę to pozbierać. Pójdę. W sensie.
To może ty będziesz nagrywać, jak zwiedzasz jaskinię, podczas gdy ja będę kopać tutaj dziurę.
Spoko.
Dobra.
No to...
Jak pewnie przyłączyłeś kamerę.
Tak, przełączyłem kamerę, więc...
Tak?
Teraz tak jakby trochę z mojej perspektywy.
Dobra.
Głupie FPS-y.
Ta FPS są głupie zawsze.
Nie, po prostu zapomniałem ich wyłączyć. W sensie, jak się pojawiają, ile ich mam. Głupie FPS-y. No.
Ja sobie ustawiłem po prostu klawisz, żeby móc je przełączać. Ale sygnalizuję, czy się nagrywa.
No. Ja mam kompletne lagi. Dobra, już.
Widzisz może mój nick, żebyś mógł mnie pokierować, gdzie jest jaskinia?
Teoretycznie jaskinia jest przed naszym domem.
A tylko, że nasz dom jest trochę ten... Znaczy, a widzę twój nick.
A ja twojego nie. No to tak, idziemy eksplorować jaskinię. Ło!
W sumie to nie. A już widzę twój nick. Dobra, ten. Jak coś, to ja będę podążać w stronę twojego nicku.
Dobra, bo ja twojego nie widzę. <laughs> Ja lepiej trochę wolniej będę chodził, bo tutaj wszędzie mogą być potworki.
Ciekawe, czy znajdę w końcu tę jaskinię.
Czekaj, stop.
Znalazłem ścianę twojego pokoju.
Ha.
Jest progres. Jest, znalazłem węgiel. Będziemy mogli przetopić.
A ja mam już 27.
Wszystko to znajdziemy.
Jestem lepszy.
Nie będę teraz tego węgla wykopywał.
Teoretycznie niezłą rudę żelaza znalazłem. I się zgubiłem.
Tylko teoretycznie.
Nie, fizycznie też. I się zgubiłem, więc muszę się trochę... Ty, tego tutaj nie było. Albo było? Nie, chyba było.
Widzę twój nick. W oddali.
No to chodź tu.
Trochę mi zajmie przebicie się przez tą całą warstwę skał.
Aha, bo ty tutaj idziesz... No dobra.
Tak z buta prosto przez jaskinię.
Jak w twarz strzelił.
O, już widzę prawie czytelny twój nick.
Z której strony? Śledzisz mnie?
Jesteś chyba trochę niżej niż ja.
Człowieku, ja cię nie widzę. W sensie twojego niku nigdzie.
Aha. Chyba się przebiłem przez ścianę. Znaczy na pewno się przebiłem przez ścianę. O! Jesteś dokładnie tutaj.
A mogę wiedzieć gdzie?
Za tobą jestem teraz.
O, cześć. <laughs>
O Boże. Więc teraz mamy połączenie z domkiem.
Którędy? O, tutaj. O, węgiel. Zastąpię to zwykłym cobblestone'em.
A ja myślałem, żeby zastąpić deskami.
To później to zastąpisz. Ło. Wiesz co, może się przełączymy.
Dobra.
No to...
Już nagrywam.
No to... A ja nie.
Ale Skype zlagował.
Teoretycznie mi cały komputer zlagował.
Powinniśmy przełączyć kamerę jak najrzadziej.
No. Chociaż nie, da się grać. Spoko się gra.
O.
Przyzwyczajony jestem do gry na lagach.
Gra na lagach jest cool.
No właśnie. Czekaj, to ja gravela pozbieram.
O. A.
O, coś ty tu narobił.
Co?
Matko boska, coś ty tu zrobił.
Gdzie?
Tu wszędzie. To miało być małe wejście, a nie jakieś takie...
Kto powiedział, że ma być małe?
Ja to... No ja powiedziałem, że ma być małe.
Nie. Nie mówiłeś mi tego.
Dobra.
Ja cały czas myślałam, że ma być wielkie.
No to trzeba będzie to podzielić chyba na dwa odcinki.
Między odcinkami się trochę pokłócimy, czy ma być duże, czy małe.
Masz jakieś jedzenie?
Nie.
Trochę głoduję. Dobra, ja idę trochę zapolować i zaraz wrócę. To tutaj zrobi się małe cięcie i zaraz wracamy po przerwie.
Więc po pewnej dyskusji uznaliśmy, że najlepszym sposobem będzie, żeby w tym odcinku przygotować się do wyprawy, a następnym zrobić samą wyprawę.
No, bo tak jesteśmy trochę nieprzygotowani.
Nie sądziliśmy, że jaskinie są aż tak wielkie.
One są zawsze aż tak wielkie. Więc się nie kłóć.
Kiedyś były.
Kiedyś. Twoje czasy, nie moje. Przerabiam ile drewna?
Czekaj, ja przerobię, mam...
64 wystarczy?
Ja już mam dość dużo drewna.
Dobra, ja mam 128. <laughs> I zostało drewno.
Jest.
Dobra. Tu podłogę robimy, tak?
Podłoga. Proszę.
Tu podłogę robimy.
Tak.
Przez chwilę zapomniałem, że nagrywamy.
W sumie to ja też.
<laughs>
Już tak nie do końca.
Jak nie do końca? O co ci chodzi?
Znaczy zapomniałem, ale nie do końca w tym sensie mówię.
Kaj tu ściany będą przecież. Tu też zrób. Tu.
Takie wejście fajne robię.
Tu. A ja tu ścianę. I... Tu nie, tu nie.
A czy ponieważ to będzie nasz magazyn, to prawdopodobnie to wydłużymy potem.
Tu ściana. Dobra, tu ściana też. Spoko, na razie tak, żeby fajnie wyglądało to.
Nie. Potem to będziemy przecież
<laughs> Wydłużać.
zbijać.
Czekaj, bo tutaj trochę... Patrz, zasłoniłeś to fajne wejście.
Zasłoniliśmy trochę fajne wejście.
To ja się tym zajmę. Co ja robię? Dobra, to nie to już.
Dobra. I już.
Co? A.
Tadam. I fajne wejście znowu widać.
Jest fajne wejście, jest fajne.
Przestań. Nieestetycznie to wygląda. Tu.
Czekaj, ja mam lepszy pomysł na ozdobienie tego filmu.
A dach z cobblestone'a?
Nie, nie całkowicie.
Spoko.
Ponieważ to będziemy ciągle wydłużać i nie będę robić jak gdyby końcowego odcinka cobblestone'owego. W sensie tu.
No.
Tylko to będzie z desek. Popchnąłeś mnie.
Flint się przyda, co nie?
Co?
Flint.
Ta.
Krzemień.
Strzał.
Czy jakoś tak. To był krzemień, co nie? Czy nie? No, węgiel.
Kurczę.
No to się zgubiłem. No dobra, to jest. Trzeba jakoś tutaj w tej jaskini oznaczyć to wejście. Bo ja się tu ciągle gubię. Wyprawa po cobblestone. A,
Znaczy wyprawa z cobblestone'em.
już to. Dobra, to też kiepsko wygląda.
Przyjdziesz tu z sikierą.
Przyjdę, ale nie w tym momencie. Dobra, co?
Tam deski postawiłem niepotrzebne.
Ty tu postaw deski. Taką ścianę zrób fajną.
Ja się tym zajmę, ty pójdź. Tam się zajmij tamtym.
Coś ty tu robił.
Miałem lagi. Chciałem oznaczyć wejście.
Aha.
Tak szczerze mówiąc, to powinniśmy zrobić jak gdyby normalne tam, jak resztę domu, żebyśmy się nie gubili. Ten korytarz.
Dobra, to ja to tak zrobię. W sensie taki z drewna.
Tak.
Spoko. Kiepsko z gravelem będzie.
Tak. Może by było dobrze, gdybyś zrobił tą łopatę,
Po co?
żeby było szybciej.
Ale to spada ciągle, mi o to chodzi.
Wiem. Już ci pomogę. Już zapomniałem, że nagrywamy.
<laughs> A ja nie, a ja nie. O, flint. Uuu, krzemień, krzemień, flint, flint, krzemień, coś takiego.
Au. Moje oczy.
Co się stało?
Lagi mam.
Czyli nic strasznego.
Tylko coś jeszcze gorszego.
Coś bardziej strasznego od Endermana, który daje ci kwiatka?
Tak.
Bezcenne. O, wyczerpałem drewno.
Wiesz, ten Enderman tylko próbował być miły. Co z tego, że mnie przestraszył na śmierć? Prawie.
Szkoda.
Szkoda ci Endermana czy mnie?
Szkoda Endermana. Chociaż... Szkoda, że prawie na śmierć. Byłbym wtedy sam na serwerze. Ty byś mógł patrzeć oczywiście. <laughs>
Z zagrobu.
Ale miałbym wolną chatę. <laughs> W sensie nie spokoju. <laughs>
Ale przecież masz swój pokój.
Ale cała chata byłaby moja.
Da się zrobić taką chatę kiedyś.
Nie, taka jest fajna. Dopóki mi nie wchodzisz do pokoju. W którym i tak nic nie ma, ale spoko. Człowieku.
Ty to zrobiłeś.
Właściwie no, tak. Fajnie już to wygląda.
Zrób schody.
Spoko.
Raz, dwa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 schodów łącznie.
Dobra, tylko mi muszę sobie drewno załatwić. Deski drewniane, no.
Po tym odcinku będziemy musieli kategorycznie pójść nazbierać znowu drewno.
No, kategorycznie. Schodzi jak świeże bułeczki.
Taką pojedynczą skrzynkę drewna musimy zrobić sobie.
No tu jest jedna pusta przecież.
A ja mówię pojedynczą, nie podwójną.
Aha. Ile mówiłeś schodów?
14.
To zrobię 16. Dobra, 20.
Coś ci nie pykło.
No wiem, już miałem jeszcze takie stare schody. Posuń się. Posuń się. Dobra, coś mi nie pykło znowu.
Dobrze, że teraz wracają schody, a nie blok tylko.
No. No. Dobra, spoko wygląda. Zepsułeś.
Wiesz, kiedyś pod schodami będziemy mogli mieć zombiaka.
Czemu?
Bo jest tutaj taka czarna przestrzeń.
U. Nieźle. To czekaj, ja mam pomysł.
Po nagraniu powiem ci, co mi to przypomina.
A. Wyjdź stąd. Tutaj. Czekaj, tutaj.
Ale zostaw, będziemy mieli przyjaciela.
Po prostu ja mam inny, lepszy pomysł. Ale nie, tutaj można skrytkę jakąś zrobić. Nie wiem, schowek jakiś nowy.
Później.
Ej, a on ten, no.
Nie. Będziemy mieli przyjacieli, gdy to otworzymy.
Dobra, to... Zostaw to!
Idź stąd. No. Zrobię to takie...
Takie bez przyjacieli.
Tak. Będzie to można później odkopać, no ale... Później to najwyżej odkopiemy.
<laughs> Kurczę.
Kategorycznie trzeba zbierać więcej drewna.
Postanowienie na przyszłość, na poprawę.
A dokładniej za dwa odcinki. Które mam nadzieję, że...
Nie pomiędzy odcinkami, bo to będzie nudne.
No. Postanowienie na za pomiędzy tymi odcinkami.
Za lub pomiędzy.
Dobra. Ej, ej, mój pokój. Mój pokój. To ja tutaj nie niszczę. To jest mój pokój. <laughs>
<laughs> PTF.
To czekaj, takie przejście z drewna w kamień. Tu z cobblestone'a można zrobić.
W sumie racja. Nawet niezły pomysł.
Tak, po pierwsze, nie zepsujemy mojego pokoju, a po drugie...
Będzie lepiej wyglądać.
Będzie fajnie wyglądać.
Bardziej jak taka jaskinia.
Dobra, ty niszcz, ja będę układał. Ty niszcz, ja będę układał. <laughs> Dobra, coś nie pykło.
Dlatego ja uważam, że każdy powinien wziąć swoją ścianę.
Dobra, ja tą.
Coś nam nie pykło, bo potrzebujemy jednego drewna.
Po co?
Tutaj zostało. I jest złe.
No. Już.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
To raniło mój zmysł estetyki. No
Dobra. To będzie widzów nudzić, więc po cięciu wrócimy z gotowym.
witamy po przerwie. Jak widać, skończyliśmy ten
Korytarz.
przedpokój, korytarz. Ups.
<laughs> No dobra.
Więc
Plany na następny odcinek to... Koper, ty powiedz. Się wysłowić nie umiem.
planujemy zmienić, znaczy zwiedzić te jaskinie
No.
Chwilowo mój komputer jest wyczerpany. Ja planuję złożyć ten odcinek. Do Draco, jak widać, ktoś dzwoni.
Ciągle. Więc kończymy odcinek.
No. Więc cześć, pa i do następnego odcinka.